Terapia Pumpkin Line to linia głęboko nawilżających kosmetyków, która zawiera całe bogactwo ekstraktów roślinnych. Głównym surowcem wiodącym jest ekstrakt z dyni, bogaty w witaminy, minerały, beta-karoten i cukry. Preparaty nawilżają skórę na wielu poziomach, dostarczają jej wilgoci i zapobiegają utracie wody z przestrzeni międzykomórkowych. Wszystkie kosmetyki mają swoje określone działanie, a ich funkcje wzajemnie się uzupełniają. Wszystkie te kosmetyki możemy stosować samodzielnie do codziennej pielęgnacji, wybierając na przykład najbardziej odpowiadającą nam konsystencję. Lekki żel, emulsyjny krem lub odżywczą maseczkę. Możemy również z wykorzystaniem ich wszystkich jeden albo dwa razy w tygodniu wykonać cały zabieg. Aby wykonać zabieg nawilżający Pumpkin Line, musimy najpierw bardzo dokładnie przygotować skórę. Taki zabieg każdy samodzielnie może wykonać w domu. Zaczynamy od oczyszczenia skóry żelem z linii Basic Cleaner. Nakładam niewielką ilość żelu na skórę i zwilżam ją wodą. Delikatnie masuję skórę pianką, która się wytworzyła. Żelem możemy zmywać również oczy. Jest bardzo łagodny i nie podrażnia skóry. Po zmyciu skóry żelem domywamy ją wilgotnymi wacikami. Do momentu, kiedy nie będzie już na niej piany. Możemy to zrobić pod bieżącą wodą lub używać do tego, tak jak ja w tej chwili, wilgotnych wacików. Osuszam zmytą skórę chusteczką.
Kolejnym ważnym etapem jest wykonanie peelingu. Użyję do tego celu peelingu enzymatycznego z linii Basic Cleaner. Nakładam niewielką ilość peelingu na skórę. Jest to peeling o konsystencji bardzo delikatnej, kremowej. Zawiera w swoim składzie enzymy owocowe, delikatnie wzmocnione kwasami owocowymi. Pozostawiam peeling na skórze przez około pięć minut. Na skórze może być odczuwalne bardzo delikatne uczucie mrowienia ze względu na obecność enzymów. Po pięciu minutach zwilżam delikatnie skórę i przemasowuję. Tworzy się na niej rodzaj emulsji. Peeling enzymatyczny może być stosowany do każdego rodzaju skóry, również bardzo wrażliwej. Pomimo odczucia delikatnego mrowienia w trakcie wykonywania zabiegu, po zmyciu skóra jest bardzo delikatna i odświeżona. Zmywam pozostałości peelingu wilgotnymi wacikami. Oczywiście w domu można to zrobić też pod bieżącą wodą. W przypadku skóry grubszej i odpornej peeling można robić dwa razy w tygodniu. W przypadku skóry bardzo delikatnej, wrażliwej polecamy wykonanie peelingu raz w tygodniu. Po dokładnym zmyciu skóry po raz kolejny osuszam ją chusteczką. Aby przywrócić naturalne P H i dodatkowo odświeżyć skórę, przemyję ją jeszcze wacikami zwilżonymi tonikiem z linii Basic Cleaner. Skóra jest doskonale przygotowana do dalszej pielęgnacji. Będzie teraz chłonęła wszystkie składniki aktywne, które na nią nałożymy. Pierwszym krokiem terapii Pumpkin Line jest aplikacja koncentratu nawilżającego. Jest to bardzo delikatny kosmetyk w postaci żelu. Posiada wysoko skoncentrowaną zawartość składników aktywnych. Największe stężenie ekstraktu dyni ze wszystkich produktów z terapii Pumpkin.
Żel jest bardzo delikatny, szybko się wchłania i nie pozostawia na skórze uczucia ściągnięcia. Polecamy go do stosowania zarówno jako pierwszy etap terapii nawilżającej Pumpkin, jak i do samodzielnego stosowania w domu, na przykład zamiast kremu, jako bazę pod makijaż. Kolejnym etapem terapii jest nałożenie bardzo delikatnej maseczki hydrolipidowej, której zadaniem jest uszczelnienie warstwy lipidowej skóry i zapobieganie odparowywaniu wody z naskórka. Maseczka pomimo tego, że posiada wzmocnioną bazę lipidową i zawiera koktajl naturalnych olejków roślinnych, jest bardzo delikatna, szybko się wchłania i nie obciąża skóry. Po piętnastu minutach wmasowujemy pozostałości maski w skórę i delikatnie odsączamy chusteczką. Taką maseczkę możecie również stosować w domu samodzielnie zamiast kremu odżywczego. Na przykład wieczorem po demakijażu nałożyć maskę, po piętnastu minutach nadmiar odsączyć chusteczką i tak pozostawić aż do rana. Ostatnim etapem zabiegu jest nałożenie kremu nawilżającego pod oczy. Kremu, który również zawiera ekstrakt z dyni, ale zawiera też kofeinę, która usprawnia mikrokrążenie i niweluje cienie pod oczami, i kompleks otrzymywany z kwiatu strelicji białej, który niweluje zaczerwienienia na skórze. Jako ostatni aplikujemy krem nawilżający do twarzy, który oprócz ekstraktu z dyni zawiera również kwas hialuronowy nisko- i wysokocząsteczkowy. Kwas hialuronowy podany w takiej formie nawilża naskórek od wewnątrz i tworzy na skórze delikatny film ochronny, który zabezpiecza ją przed dalszym odwodnieniem. Skóra po zabiegu jest nawilżona, gładka, elastyczna i przyjemna w dotyku.